Mam coś bardzo ciekawego do rozbiórki. Z tej torebki foliowej zaraz to wyciągnę. Zobaczcie, co to jest. To jest jakieś są guziki załączające. Jest to jakiś... Widzę, co to jest. Jakiś pulpit. Sterowniczy panel jakiś. O, firmy. Panel sterowniczy Viessmann. Czyli piec jakiś, do pieca jakiegoś urządzenia Viessmanna. Tutaj załączanie. Tak. To elektronika Viessmann. Weissmann. Jakiś, na pewno piec to jest albo coś tego typu grzewczego. Zobaczymy, co na tym panelu tu jest. Prawdopodobnie już nic tu nie ma, ale a, coś tam. Sama elektronika. Teraz odkręcę, to zobaczymy. Tak to wygląda po odkręceniu tej, znaczy po zdjęciu tej obudowy czarnej. Dwa wkręty trzymające, trzymały. I mamy tutaj coś takiego. Mamy, co tu mamy? Co tu mamy? Tu mamy jakąś cewkę. Jedną. Jedna cewka jest tutaj. Tutaj to już chyba, że coś pod tym jest. O tu. Zobaczymy. Bo nie wiem. A płytka cała do góry idzie. No. Zobaczcie. Praktycznie można ją wyjąć. No, tą elektronikę. To jest sobie panel sterowania prawdopodobnie. Tak. Yy, tu nie ma zbytnio takich ciekawych rzeczy. Nie wiem, co to jest to. I nie wiem, co to jest to.
Tutaj nic poza tym nie widzimy ciekawego. No nie ma nic ciekawego. Układy scalone jakieś. Trochę kondensatorów. I na tym wszystko. Nawet były jakieś bezpieczniki czy coś, to wszystko już jest zdemontowane. Słuchajcie, nie wiem co to jest. To też może rozebiorę. Z ciekawości taki bezpiecznik był, to już go nie ma. I nie wiem, czy to nie jest transformator. No ale zaraz zobaczymy, wszystko porozbrajam, bo to, to jakiś radiatorek. Tutaj aluminiowy. Tak ta płyta jest do wyrzucenia praktycznie. No dobra, zaraz zdziałamy co tutaj. Może jeszcze coś wyskubiemy z tego. Rozbieramy te takie bloki. To są w tym cewki. To jakby to były przełączniki w zasadzie. To tak wygląda. dwadzieścia cztery wolty, jakieś przełączniki są w tym. No i oczywiście cewki są w tym nawinięte. O, już taką jedną rozebrałem. Proszę bardzo. Jest coś takiego. O, tu w takiej plastikowym obudowie. I tam jeszcze takie blaszki miedziane w tym były. No i to rozbieramy. Jeszcze są trzy takie do rozbiórki. Pierdółki. I nie wiem właśnie ten transformatorek, czy to się da rozebrać, bo to są tak zalane. No zobaczymy, czy to się da w ogóle rozebrać. I zobaczcie, oczyściłem tą płytę całą już praktycznie. Wszystkich elementów, cewek i tak dalej, z jakichś tych złączy. O, zobaczcie na przykład tutaj to, co się dało, to powyciągałem. Zobaczcie, ile tego jest. O, to już jest plastik, także tu jeszcze trzeba będzie wypróć drut z tych obudów. A tutaj to, co to są zalane całkowicie takie jakby transformatory czy cewki, więc tutaj nie będzie możliwości tego zdemontowania. Chyba trzeba będzie to rozbijać młotkiem, ale to już Nie wiem, czy w ogóle się uda to zrobić. Wszystko made in China zalane żywicą. No i tutaj już ta płytka praktycznie idzie do utylizacji, do wyrzucenia. Tu już nic nie ma oprócz tych układów scalonych i tak dalej. E, tych wszystkich kondensatorów. A tutaj mamy to, co mamy. Zobaczcie sobie, ile tego wyszło. No tutaj też jest i stal, bo śruby są i wkręty, ale te elementy, na przykład te, to wszystko jest. O, tutaj też może być stalowe. Część. O, to podkładamy tutaj te, te elementy, wkręty. O. Reszta to jest miedź pobielana. Prawdopodobnież. Tu aluminium. To jakiś taki stop jest, nawet nie wiem, co to jest. Ale to wszystko jest, nie jest stalowe, natomiast tutaj te elementy są stalowe. Za wiele tego tu nie ma. To do wyrzucenia od razu do kosza. Natomiast tutaj to do wyprucia. Jeszcze wyprujemy te dwie ceweczki. Oczywiście tutaj te też bym wypruł. Chociaż to nie jest stalowe, tylko to wszystko jest miedziane. Dobra. No i słuchajcie, wyszło tyle tego miedzi. Z tych okazało się, że to są stalowe te elementy. Takie jakby miedziowane. Tu reszta to już jest miedź. Aluminium. To chyba też jest miedź. No i tyle. Praktycznie to tyle miedzi. Miedź pobielana i a tutaj aluminium. Dobra. I to wszystko. Resztę do wyrzucenia. Słuchajcie. Plastiki, elektronika. No i ta płyta, ta obudowa. No i tyle na ten temat. Z tym to nie wiem, czy będziemy rozbijać, czy nie będziemy rozbijać, a raczej chyba nie, bo to jest tak zżywicowane, że Więc tyle wyszło. Wielkie G. Jak mówiłem, że tyle będzie. Dobra. Do następnego spotkania.